Cześć, siemanko, z tej strony Damian, witam Cię na moim kanale. Dokładnie jesteśmy na stronie głównej mojego kanału, w zakładce wideo i są tutaj filmy, jak na razie mam 10 filmów, bardzo skupiającym się właśnie pod kątem odchudzania. Jeżeli jesteś już moim stałym widzem, to zapewne oglądałeś może wszystkie te filmy, może większość z nich. I jak już wiesz, to w tym czasie, w aktualnym czasie mam okres redukcji tkanki tłuszczowej na swoim ciele, czyli tak prościej mówiąc okres odchudzania. I teraz chciałbym właśnie dzisiaj omówić, pokazać, co ja jem na tej redukcji. Także jeżeli interesuje Cię tematyka odchudzania, to zapraszam Cię na mój kanał i do oglądania moich filmów. A teraz przechodzimy na mój telefon. Jesteśmy właśnie w aplikacji Fitatu. To już dzisiejszy dzień. Chciałbym na początku właśnie tutaj wyjaśnić, że możemy sobie ustawić 6 takich nazw, mogą być to nazwy posiłków. Ja mam to właśnie napisane, że mam śniadanie, obiad, kolacja, owoce i warzywa, przekąski i wysoko przetworzone. Tak naprawdę ja do tego nie przywiązuję żadnej wagi. Najbardziej właśnie przywiązuję wagę do tej zakładki owoce i warzywa. Tam sobie wrzucam wszystkie owoce i warzywa. Przekąski, no to takie jakieś tam dobre, zdrowe przekąski, można powiedzieć. Czy to jest słonecznik, czy to jest jakiś baton proteinowy, choć też batony proteinowe nie do końca będą zdrowe. Tu zależy wszystko od składu, tak? Piwo bezalkoholowe to też może być super przekąską i nawodnieniem dla naszego organizmu w zamian za wodę, tak? I też ma bardzo mało kalorii, o czym się dowiesz jeszcze w tym filmie. Także ja to mam tak opisane, także nie skupiaj się na tym, że jeżeli coś jest w śniadaniu, to ja naprawdę to jem na śniadanie. Po prostu to jest luźne moje podejście i ja wszystko jem, dajmy, o różnej godzinie, nawet w nocy. Tak naprawdę chcę, żeby każdy wiedział, że nie ma żadnej godziny, że po której godzinie tam na przykład coś zjemy, to to nasz organizm zamieni w tłuszcz. Jedyną stałą rzeczą jest, nasz organizm zamienia nadwyżkę kaloryczną w tłuszcz i nieważne jaką dietę będziemy mieli. Z reguły, jeżeli zaczynamy stosować jakąś dietę pod względem właśnie schudnięcia, idziemy do jakiegoś specjalisty odnośnie odżywiania, czy też do dietetyka, to oni właśnie nam dobierają taką dietę opartą na takich i takich kaloriach, żebyśmy właśnie schudli. Dlatego ja też sobie sam obliczyłem moje zapotrzebowanie kaloryczne i na tych kaloriach bazuję. Dzięki aplikacji kontroluję właśnie spożywanie tych kalorii i chudnę. Także dzisiaj Ci pokażę dokładnie, co ja jem na redukcji i zaczniemy od 13 czerwca dokładnie, bo w tym dniu rozpocząłem właśnie swoje odchudzanie. To była niedziela.
Także tak to może wyglądać. Jeszcze chciałbym tutaj napomnieć, że ja mieszkam w Niemczech, także niektóre nazwy mogą być po niemiecku, więc będę je tłumaczył. I jeszcze kolejną rzeczą, którą mam nadzieję, że będzie dla Ciebie zrozumiałe, to te wszystkie produkty, które ja tu mam wpisane, ja naprawdę zjadłem. Ta waga się zgadza, te produkty, co są wpisane, ja to zjadłem. Może być tak, że ja czegoś, dajmy, nie wrzuciłem, jak na przykład jakiegoś tam plasterka pomidora, czy jedno jabłko, bo owoce, warzywa mają naprawdę mało kalorii i nieraz jest tak, że jak coś sobie tam jeszcze zjem i jest mało kaloryczne, to już nawet tego w aplikacji nie wpisuję. Jeżeli właśnie chodzi o spożycie tych kalorii, to skupiamy się najpierw na kaloriach, tutaj nam pokazuje, później na białku, na tłuszczach i węglowodanach. Ja się skupiam najbardziej na kaloriach i na białku, ze względu na to, żeby dostarczyć swojemu organizmowi kalorii nie za dużo, żeby mógł właśnie spalać ten tłuszcz, żeby dostarczyć odpowiednią ilość białka, żeby nie tracić mięśni, żeby te mięśnie utrzymywały się, jak najwięcej mięśni zachować w tym okresie redukcyjnym odchudzania. No i tutaj tłuszcze są potrzebne nam, żeby zachodziła odpowiedni proces właśnie trawienia w naszym organizmie i węglowodany to właśnie są też potrzebne, żebyśmy mieli siłę, energię. Także każdy składnik jest potrzebny i nie ma tutaj właśnie takich rzeczy, że coś zamienia się, że białko się zamienia w tłuszcz, czy tłuszcze się zamieniają w tłuszcz, czy węglowodany się zamieniają w tłuszcz. Nie ma. Nadwyżka kaloryczna się zamienia w tłuszcz, a czy to jest nadwyżka z białka, tłuszczu, czy węglowodanów, czy z alkoholu, bo alkohole to są właśnie też węglowodany, ale jak to się mówi o tej kaloryczności pustej. Także tak to wygląda i teraz już przechodzę tutaj właśnie do objaśniania. Kolejnym czynnikiem, na co musisz zwrócić uwagę, to tutaj są gramy. Jeżeli myślisz, że na przykład jakiś produkt ty byś nie jadł na właśnie podczas odchudzania, to a ja go zjadłem, to nie myśl sobie, że ja coś tam na przykład robię na pokaz, tylko zwróć uwagę, jaką ja zjadłem porcję tego. Bo ja sobie pozwalam na takie porcje, które ja mogę je zjeść, ja już wiem, jakie porcje czego ja mogę zjeść i też właśnie tutaj zwracam uwagę, czy już mi pod koniec właśnie tego zapotrzebowania kalorycznego te właśnie kalorie pozwalają, żebym ja mógł sobie, dajmy, coś tam zjeść, czy loda, czy chipsy, czy słonecznik, czy coś tam innego, frytki, kebaba, tak? To zależy właśnie, co chcemy zjeść takiego, jak to się mówi, wysoko przetworzonego, niezdrowego.
I tak, zjadłem w niedzielę, jak każdy mi się wydaje, niedziela, rosół i tu był makaron. Tutaj było jakieś coś na patelni, może być, że były jakieś warzywa z mięsem. Tutaj bigos na pewno był domowej roboty. Ja uwzględniłem jakiś inny bigos, dlatego że na przykład jeżeli spożywamy jakieś danie, jesteśmy gdzieś na mieście, spożywamy jakieś danie, nie wiemy, jaką właśnie kaloryczność mają, a możemy, dajmy, jakoś wywnioskować, jaką wagę mają i znajdziemy w aplikacji podobne danie, to właśnie wpisujemy sobie te danie i wagę. Lepiej zawsze sobie coś wpisać i już takie mamy, dajmy, można powiedzieć, spokojniejsze sumienie, jesteśmy spokojniejsi, że mamy to uwzględnione w swoim jedzeniu, niż nic nie wpiszemy i później możesz chodzić załamany, że ty tak naprawdę nie wiesz, czy do końca dobrze zrobiłeś, że to zjadłeś, bo w ogóle to nie wpisałeś, tak? A jeszcze chciałbym tutaj podkreślić, że ja mam ustawiony deficyt kaloryczny 300 kalorii, czyli moje zero kaloryczne zapotrzebowania na dobę, kiedy to nie powinienem ani przytyć, ani chudnąć, wynosi 3100 kilokalorii. Dlatego jeżeli ja tutaj dzisiaj przejadłem 106 kilokalorii, to się nic nie stało, bo ja dalej mam prawie 200 kalorii mniej zjedzonych w tym dniu. Także tak to wygląda. I tutaj był ryż. Teraz w zakładce kolacja jest chleb tostowy 40 gram. Tutaj jest mleko normalne, zapewne z zawartością 1,5% tłuszczu. Kaszka proteinowa to jest taka kaszka, którą można zrobić na zimno, na ciepło, z mlekiem, z wodą i do tego sobie wrzucam jakieś tam owoce i zapewne to było ten Beerenmischung. To jest mieszanka właśnie owoców, truskawek, malin, mogą być tam, tu są Sauerkirschen, to są właśnie wiśnie. Zjadłem gruszkę jedną sztukę, pomarańcza jedna sztuka, a gramowo to tak wygląda. No ale ja już widzisz, ja już mówię jedna sztuka, bo wiem, że na pewno <laughs> to jest jedna sztuka, bo już właśnie po jakimś tam okresie liczenia, miesiącu, dwóch, trzech, a po połowie roku to już jesteśmy w stanie określić, patrząc właśnie na banana, na gruszkę, czy na porcję ziemniaków, określić ile to właśnie wagowo jest na tym talerzu. Tu są znowu wiśnie, Heidelbeeren to są jagody, czy też borówki amerykańskie i banan. W przekąskach zjadłem baton proteinowy, później jakieś trzy inne batony proteinowe, 20 gram słonecznika i także tu taka ode mnie taka podpowiedź, że ja zawsze sobie wybieram, jeżeli chodzi o jakąś przekąskę przy oglądaniu meczu, przed telewizor, przed filmem, to wolę sobie wybrać słonecznik jak chipsy. Chociaż jeżeli masz smaka na chipsy, to sobie weź te chipsy zjedz, tak? Jeżeli Ci te kalorie jeszcze pozwalają, to zjedz sobie 20 gram chipsów i później sobie na przykład weź słonecznik, bo też właśnie o to chodzi, że ręce musimy czymś zająć, a słonecznik jedząc, obierając w rękach, jedząc 20 gram, zajmie nam o wiele, wiele więcej czasu jak chipsy. I tu jest izotonisz alkohol free, to jest piwo bezalkoholowe. Jedno piwo ma 80 kilokalorii, a tu też po meczu wypiłem jedno piwo normalne z alkoholem i tak ono ma mało kalorii, bo ma 195 kilokalorii, a przeważnie mają piwa alkoholowe od 220 nawet do 250 kilokalorii. Także zwróć uwagę, że jeżeli chcesz wypić jedno piwo, to ja zawsze wolę wybrać bezalkoholowe. Jeżeli jestem nawet właśnie na tym, właśnie w okresie redukcji, to wybiorę sobie piwo bezalkoholowe, bo nawet jeśli bym chciał wypić 2, 3, 4, wypiję sobie, to i tak to wtedy w przypadku 3 piw to spożyję tyle samo kalorii, to co w przypadku jednego piwa normalnego. Także tak wyglądało w niedzielę spożycie tych produktów. I już jesteśmy na poniedziałku, 14 czerwiec. I na śniadanie zjadłem kaszkę, białko o smaku bułki cynamonowej, to białko chyba sobie wypiłem, ale ja z reguły za często białka nie piję. I tutaj mleko, to pewnie mleko robiłem z tą kaszką i zapewne dodałem jeszcze wody. Na obiad zjadłem znowu rosół i makaron. Często też bywa, że ja jem sobie rosół z ziemniakami, a ziemniaki są właśnie węglowodanami, które nie tuczą, jak niektórzy właśnie myślą, że tuczą, że są tuczące, że będziemy po nich właśnie grubi, lecz ziemniaki najdłużej utrzymują się w naszym żołądku, są długo trawione, także ja sobie często jem ziemniaki z rosołem. Nie jadłeś? Spróbuj i napisz w komentarzu, czy Ci smakowało. W zakładce kolacja jest skyr, cottage cheese to jest, można powiedzieć, odpowiednik serka wiejskiego, kurczak gotowany łódko, no to zjadłem sobie pewnie mięso gotowane z kurczaka. Ja tak zapisuję w każde, jakie mięso jem właśnie gotowane z kurczaka, nieważne czy to jest skrzydełko, czy to jest udko, czy inna część kurczaka, zapisuję sobie pod jednym, właśnie nie rozdrabniam się tam na partie mięśniowe kurczaka. No.
I tutaj owoce to są znowu borówka amerykańska, jagody, pomarańcza, znowu Beerenmischung, czyli te maliny, truskawki, wiśnie, nektarynka, banan, winogrona, gruszka, papryka czerwona, paprykę czerwoną jem surową, jabłko ze skórką, kiwi, kiwi też jem ze skórką i Sauerkirschen, no to są znowu wiśnie. Jeśli chodzi o przekąski, to wafle do kawki. Wafle do kawki to ja mam zrobione tak, że jest to wafel ryżowy i wafel kukurydziany. Jest smarowany kremem czekoladowym, nie nutellą, ale kremem czekoladowym o mniejszej zawartości tłuszczu jak Nutella, a o większej zawartości białka i mniejszej zawartości cukru. Także takim kremem czekoladowym, proteinowym można powiedzieć. Przykładam sobie te dwa wafle i mam taką, i to jest wtedy pół porcji. Jeżeli mam dwa takie wafle przyłożone, to jest jedna porcja do kawki. Tutaj znowu baton proteinowy, inny baton proteinowy i tutaj paluszki z sezamem. Wysoko przetworzonych, nic nie zapisałem i spożyłem kalorii 2556. Porównując do poprzedniego dnia 106 kalorii przejadłem, a tu znowu nie dojadłem tych kalorii. Białko prawie zjadłem, tłuszczy nie dojadłem, węglowodany przejadłem i tak naprawdę nigdy nie ucelujemy, żeby było równo, dajmy 180, tak jak tutaj w niedzielę. Białka nie dojadłem, przejadłem tłuszcze, przejadłem węglowodany. Także tak naprawdę nigdy nie ucelujemy, żeby było tu wszystko porówno. Ciężko się zdarza, nawet nie warto próbować, a czasem może się zdarzyć. Także teraz przeskakujemy na wtorek i na śniadanie. I w śniadaniu mam zapisane. Tu była ryba mrożona, ta nasi goreng będzie mieszanka z ryżem, warzywami i z kawałkami mięsa wieprzowego bądź też piersi z kurczaka, a bami goreng to będzie właśnie makaron z warzywami i kawałkami mięsa wieprzowego bądź też piersi z kurczaka. Tutaj pierś z kurczaka to pewnie jeszcze sobie tą pierś z kurczaka dorzuciłem do tej mieszanki, żeby było bardziej białkowe danie. I skyr. W obiedzie zapisany znowu skyr. Tu to jest pewnie margaryna w płynie, rama w takich buteleczkach malutkich. Tutaj był wrap, także jadłem pewnie jakąś tortillę i mozzarella light. Oczywiście wybieram przeważnie mozzarellę light ze względu na mniejszą zawartość tłuszczu jak ta normalna. I w owocach i warzywach kaki, borówka amerykańska, winogrona, gruszka, jabłko, pomarańcza, papryka czerwona, banan.
W przekąskach piwo Okocim 0%. Tak samo bezalkoholowe 85 kilokalorii. Tak samo mało kalorii jak tamto wcześniej. Słonecznik 35 gram, batonik proteinowy 1, inny baton proteinowy i znowu były wafle do kawki te same. Jak widzisz, zjadłem chipsy paprykowe 20 gram tylko, tak? Pewnie miałem smaka, zjadłem sobie zaspokojony, później biorę jeszcze do tego po tym słonecznik 35 gram, to naprawdę trzeba czasu, żeby sobie te zjeść, żeby ten słonecznik zjeść. I tu były jakieś ciastka, bonitki 13 gram, pewnie jedno ciastko, a tutaj te same, pewnie te same o innym smaku i pewnie dwa ciastka. Także tak to wygląda we wtorek. Znowu przejadłem o 109 kilokalorii, białko lekko przejadłem, tłuszcz nie dojadłem lekko i węglowodany znacznie przejadłem. No i przeskakujemy już na środę. W środę znowu skyr, dwie kromki chleba tostowego, to jest właśnie 50 gram. Tutaj taka metka cebulowa z mięsa z indyka. Kurnik Afriszkezy to jest odpowiednik właśnie serka wiejskiego, tak samo. Cottage cheese to też jest odpowiednik serka wiejskiego. Tu były frytki, mięso z kurczaka bez skóry pieczone, prawdopodobnie były udka, może tak zapisałem. Nie ma też różnicy. I w owocach i warzywach. Borówka amerykańska, papryka zielona, papryka żółta, winogrona, gruszka, jabłko ze skórką, pomarańcza, papryka czerwona, banan, kaki, borówka amerykańska, kalarepa, nektarynka. Jest też tak może być, że ja właśnie często sobie biorę skyr, jeżeli gdzieś tutaj jest, zdarza się, że jest na przykład w zakładce śniadanie, to ja prawdopodobnie ten skyr jadłem sobie albo z winogronem, albo z borówką amerykańską, albo może być tak, że jadłem z bananem. Także takie mieszanki sobie robię, tak mi smakuje i tak sobie jem. Tu zjadłem pół batona jakiegoś proteinowego, znowu porcja wafelków do kawki i tutaj znowu inny baton proteinowy, wysoko przetworzonych, nic nie zapisałem. I jak widzisz, w środę znacznie znowu zaniżyłem spożycie swoich kalorii. Białko niedojedzone, tłuszcze bardzo niedojedzone, połowę praktycznie zjadłem i lekko węglowodany przekroczone. Dużo składników właśnie się powtarza, także myślę, że na dzisiaj wystarczy. Jeżeli dotrwałeś do końca, to bardzo Ci dziękuję za uwagę, za poświęcony Twój czas. Jeżeli Ci się filmik podobał, to zostaw kciuka w górę. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to zasubskrybuj go, nie zapomnij o dzwoneczku, żebyś w przyszłości właśnie dostał powiadomienie z każdym moim filmem, a tych filmów będę robił coraz więcej. Także to był pierwszy film właśnie z tej serii, gdzie pokazuję, co jeść na redukcji podczas odchudzania. Na pewno nie ostatni. Myślę, że nowe informacje jakieś otrzymałeś dzięki mnie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Także do następnego. Pozdro!